Hej, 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 witam was serdecznie z tej strony Pshemko, zapraszam was na Farminga dwadzieścia dwa. Oczywiście jesteśmy przy New Hollandach. Mamy marzec, muszę przygotować pole pod zasiew, bo będziemy owies siać. Patrzcie, jak mnie denerwuje, to, to jest masakra z tym takim świeceniem. A powiem wam, że te maliny mi zniknęły, na które narzekałem ostatnio. Podczas siania, jak zasiewałem, to maliny zniknęły. Orka nic nie dała, kultywatorowanie nic, bronowanie nic nie dało, a zwykły siewnik zdjął te maliny. Takie trochę to dziwne, ale niech tam będzie sobie jak jest. Dobra, skultywujemy sobie to pole, przygotowujemy się do, do siewów, bo już w marcu mogę siać pszen-, ten, pszenicę, jęczmień i owies. I tutaj damy owies na tym polu i na tym trójkątnym z tyłu też damy owies. Tam daleko znaczy się, tam, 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 gdzieś tam. Tam już mam skultywowane, przygotowane, aby siać. A w miarę ładnie sobie radzi. Tylko że to zwykły kultywator jest, sprężynówka bardziej nawet, agregat to nie jest.
Przydałoby się jeszcze talerzówkę kupić. Tutaj rosło sorgo. Sorgo zmulczowałem. Sorgo zmulczowałem, <clears throat> zmulczowałem na jesieni. I zostało tylko przygotować je pod zasiew, czyli to sypnąć nawóz i siewy. Stan konta się zmienił, bo oczywiście w zimę sprzedałem wszystko. Robię paski jak na boisku, ale wygodniej mi tak jeździć. Na G P S-ie spokojnie sobie można tak jeździć. A jeszcze do małego muszę kupić, znaczy właściwie kupić, zmienić mu koła na cienkie i opryskiwacz muszę zdobyć. Trzeba będzie opryski zrobić w kwietniu na tamte pola. A nie chcemy pognieść. Ładnie to wygląda, zobaczcie, kurde, fajna fota będzie teraz. Słoneczko.
Dobra, tą końcówkę to ja sobie później, bo ona mi będzie wystawać, więc ją poprawię. Na koniec tak będę musiał jechać tam, żeby zrobić poprzeczniaka. Więc czy w jedną, czy w drugą sobie pojadę już normalnie. Ze środka jaka cisza. Jedziemy z zewnątrz, bo by później pisacie, że za dużo jest ze środka, że gram dla siebie, więc trochę, trochę poprzyglądamy się z zewnątrz. Ja jak sam gram, to gram ze środka. No bo ja uważam, że ciągnik, że rolnik jak na polu jest, to ma taki widok. Nie inny. Tak to widzi. Ale jak chcecie widzieć, jak te maszyny pracują z każdej jednej strony, to mam nadzieję, że mi nawozu starczy. Może najwyżej się dokupi. W sumie jak ja bym jechał kupować nawóz, to od razu bym kupił i beczkę oprysków. A i tak muszę kupić widły do palet, bo takowych nie posiadam.
I tak jak mówiłem, jeszcze mi akurat zostało w tą stronę przejazd tym bokiem, to sobie ten poprzeczniak później na końcu zrobię. Takie odbicie od tej mojej drugiej serii. Tutaj spokojnie pole jestem w stanie pracę wykonać na odcinku, gdzie tam raczej, żeby na jednym polu całą pracę wykonać, to bym musiał za cztery odcinki pięć poświęcić na jedną pracę. Tak, parę zdjęć porobię, może któreś wykorzystam.
No i dobra, mamy to zrobione. Dobra, tu mamy widły do bel, stoją sobie, a nie mamy wideł właśnie do palet. Będę musiał też je zakupić. Dobra, na razie zostawiamy cię tu. czterysta litrów. Ale nawóz chyba mam tutaj. Mam worek, dobra. Mm. No, złap. No. Fajne jest, ale czasami biegi mi strasznie źle wskakują. No. Ciasno tutaj jest trochę, ale sobie spokojnie poradzimy.
No, z biegami. Właśnie, kurna, nie otworzyłem go. Wiecie co, podczepimy na razie duży ciągnik pod to. Nasypiemy i zmienię sobie ciągniki wtedy. Dobra, mamy dziewięćset kilo, to wystarczy. W sumie jak już mam podpiętego, to sobie tym pojadę. Dobra. Gdzieś te bidły postawić, żeby nie przeszkadzały. Tam koło tamtych postawię i już będę pamiętał, że tam je mam. O, a co one się przewróciły mi? No, teraz sobie mogą stać. Dobra. Tutaj ciągnik przygotować sobie już praktycznie można pod jechać przywieźć przed siewami jeszcze te opryski, kupić te widły. Zmienię mu od razu opony, a tym sobie pojadę rozsiać nawóz. Ale to już w kolejnych odcinkach. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia. Cześć.